Witam wszystkich. No, upał taki, że nie idzie nic robić, leje się z człowieka. No ale jest jedna czynność, którą można zrobić. Można pojechać na złomowiec, więc już zapakowany jestem. Także no, trochę kasy na weekend się przyda, bo jadę na magnes. Jakiś prowiant trzeba zakupić. Polecam te kanały. No. Także nie wiem, czy coś nagram, bo nie idzie stać. O drzewo jeszcze musiałem przywieźć. Proszę bardzo. Ile drzewa. No. Także kilka dni miałem zajętych, bo niestety musiałem się zająć segregacją i liczeniem. Spytacie czego? Już wam zaraz pokażę. 2000 płyt winylowych do handlu. Także było co robić. Wszystko to posegregować. No, te pozycje takie starszawe, ale coś się z tego sprzeda. Zawsze. Także miałem 3 dni zajęte segregacją tego. Ale parę złotych powinno wpaść. No. Także zrobię jeszcze szorcika po złomowcu, ile tam wyszło, bo trzeba zakupić na sobotę kiełbasę, bo trzeba jechać do Gapinina, porzucać sobie magnesikiem. Odstresować się trochę od tego codziennego życia. A upał u nas 32 stopnie. Dobra, pozdrawiam wszystkich. Później wrzucę szorcika z cenami, a na razie do następnego.